Witam moi mili, oczekiwaliście i jest! Witam was wszystkich trochę serdecznie z tej strony Mikson M i witam was w następnym odcinku, w którym wam obiecałem, że zobaczę mój nowy telefon. To jest akurat Samsung Galaxy S9, ładnie zapakowany, jeszcze nowiutki, nieotwarty. No i w sumie, no, będziemy mogli zobaczyć, co jest w środku ogólnie. I sam telefon właśnie obejrzymy sobie, bo wygląda na bardzo interesujący w sumie. No, cieszę się, bo ten, co teraz właśnie nagrywamy, no to jest jeszcze już taki trochę przestarzały. Znaczy nie przestarzały, to tyle, tylko że się psuje. Sam dmuch wiatru już rozwalał ten telefon mój, że włączał już telefon. Włączał doskonale już mój telefon strasznie. No i akurat dobrze, że już nowy jest. No to zobaczymy, co w nim jest. Tu mamy etykietę, wszystko na temat tego telefonu. 64 GB memory. No, dobra, otwieramy. Mamy Samsung. Widać idealnie wszystko. No i trzeba otworzyć go, tu jest do otwierania. Jeszcze w ogóle go nie otwierałem, więc go nawet nie widziałem. Tutaj mamy kluczyk i instrukcję zapewne do obsługiwania się nim. A kluczyk jest po to, żeby otworzyć pewnie wejście, bo tak samo jest w tym moim starszym. Ale to nam nie przeszkadza. Dlatego zamykamy to, bo to nam na razie nie będzie potrzebne. Interesuje nas sam telefon oryginalnie. I tu mamy naszą gwiazdę wieczoru. Czy jest dopiero popołudnie? Tak wezmę. No. Tak się właściwie on prezentuje. Pewnie już nieraz pewnie widzieliście taki model Samsunga. Ale mi się bardzo ładnie podoba. Fajnie, fajnie to wygląda właściwie. Jeszcze nie jest pobity jak ten mój starszy model. Bo to w ogóle już była lipa. Jeszcze nie jest włączony. Może jakaś bateria jest, ale zanim zobaczymy sam telefon jeszcze, to jeszcze zobaczymy sobie resztę, co tu możemy znaleźć praktycznie. Tutaj mamy na przykład... A nie, to jest do... No, żeby zakryć, żeby nie było nic takiego potężnego. Mamy ładowarkę. I teraz się będę trudził nieźle, bo pierwszy raz będę miał do czynienia z taką ładowarką, bo ja miałem zawsze tą chudą ładowarkę, a tutaj jak widzicie to jest ta grubsza, jedna z tych grubszych. No i mamy tutaj mamy kabelek, wszystko do odnowienia. Coś tu jeszcze jest? Oczywiście, że no coś, to jest do słuchawek, czyli nie ma tu słuchawek? Więc zobaczyliśmy już w pełni nasz cały ekwipunek, tylko coś jest, było od słuchawek zabezpieczenia, ale samych słuchawek właściwie nie było, więc to mnie troszkę martwi. Ale teraz włączymy telefon, zobaczymy. Włącza się, czyli pewnie jakiś procent baterii ma. Zobaczymy dokładnie. Android, czyli najlepsza, lepsze co może być.
Oczywiście. No, samo to mnie właśnie rajcuje, ponieważ wreszcie będę mógł nagrywać porządniejsze filmy. Bo na razie wiecie, to jak zaoszczędzę sobie właśnie na kamerę, to właśnie z kamery będę wszystko robił. Uruchamianie systemu Android, czyli klasyka w każdych telefonach oczywiście. Trochę długo to poczekało, ale już jesteśmy już mamy komputer. Mamy już <laughs> nasz telefon. Jak widzicie, telefon jest w pełni czysty. Że mamy teraz chyba, która 16:09 już? No, 16:09, więc jest już zgrany cały. Mamy wszystko tutaj, trzeba poustawiać. Tutaj jak chcę wchodzić w sklep Play, już mam wszystko zalogowane. Naszą pierwszą, no sobie tak kliknijmy. Brawl Stars. <laughs> Brawl Stars. No, to moja pierwsza gra, którą sobie pobiorę, bo akurat się ostatnio wciągnąłem. Jeżeli ktoś chce właściwie grać w takie typowo gierki na telefonach, to możecie napisać w komentarzach. Tutaj sprawdźmy ustawienia oczywiście, bo to jest właściwie najważniejsza część. Włączenia automatycznych synchronizacji włącz. Kontakty, sorki. Jak mi się... Boże! Jakoś kontakty mi się... Połączenie, zobaczmy informacje na temat telefonu naszego. Numer modelu, stan. Informacje prawne, informacje oprogramowania. Wersja One UI to 2.5, wersja systemu Android aż 10. Wersja modelu. Wersja jądra, numer wersji. To wszystko, to nie jest najnowszy telefon, który możecie... To jest najprostszy chyba telefon, jaki teraz jest, ponieważ to już jest stary model, bo wszyscy oczywiście szaleją teraz na punkcie Samsung Galaxy S10, S10 Plus, albo już są nawet lepsze. Nie sprawdzam ostatnio rynku całego, ale oczywiście filmiki na portalach właśnie takich będzie o niebo lepsze. O, tutaj akurat pierwsze co się wyświetla to mój najnowszy filmik, 45 km, na którego polecam oczywiście wpaść. Mamy już 8 polubień i 393. Więc niedługo dobijemy do 400 oczywiście, więc jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to polecam jeszcze do zasubskrybowania tego kanału, bo polecam i będzie warto fajnie. Oczywiście moja koleżanka też miała właśnie taki oto właśnie telefon Samsung Galaxy S9 i dlatego, żeby sobie zapożyczyć, to sobie wziąłem właśnie <laughs> jej osłonkę. Osłonka oczywiście jest dziewczęca, jak każdy mógł już zobaczyć, ale my w następnym odcinku zrobimy tak, że przerobimy tą osłonkę i nie będziemy musieli przepłacać za bardzo na najnowszych modelach właśnie takich właśnie oto no spraw, więc pofarbujemy wszystko, motylki się odczepi jakimś cudem się odczepi, albo się na pewno odczepi. Przefarbujemy na czarno oczywiście, bo lepiej pasuje.
No, więc to chyba będzie na tyle w tym odcinku, ale mam dla Ciebie, drogi widzu, jeszcze jedną niespodziankę. I oczywiście, jeżeli oglądałeś mój poprzedni odcinek, to mogłeś zobaczyć, że mówiłem o konkursie jeszcze w opisie, jeżeli zobaczyłeś. Bardzo mądre, jak weszłeś, bo naprawdę to jest konkurs na TikToku, w którym ja zrobię filmik na TikToku i to będzie wersja duetowa. Ten filmik, który będzie miał już najlepszy duet to będzie. No to oczywiście pokażę ten filmik udostępnię ten filmik na TikToku, zapromuję go. Jeszcze pokażę go na YouTubie na następnym filmiku, jaki pokażemy właśnie. Więc polecam śmiało, konkurs będzie. Konkurs zobaczmy na moim telefonie. Jest dzisiaj 10 maja, to czas będzie do 20 maja. Więc dzisiaj albo jutro wpadnie TikTok. Czyli tak pomiędzy 11 a 12. Bo wtedy już filmik na pewno będzie, bo go zmontuję oczywiście, bo to będzie dużo pracy nad tym wszystkim. No, już plan jest cały, więc zobaczymy się już niedługo. Polecam to jeszcze raz do zasubskrybowania tego kanału, bo filmiki są częstsze niż zawsze. I zaraz dobijemy do 400 subskrypcji, więc jestem wam naprawdę bardzo wdzięczny i cześć!